Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na poniedziałkowe Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Będziemy dzisiaj rozmawiać o kryzysie żywnościowym, będziemy rozmawiać o innych kwestiach związanych z bieżącą gospodarką i witam gości Rządów Pieniądza, panowie Marcin Klucznik z Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
I Mateusz Walewski z Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Witam panów. Panowie, ja bym chciała zacząć dzisiaj od kwestii wizyty prezydenta w Egipcie, ale od strony gospodarczej oczywiście tej wizyty. Tutaj słyszymy o wymianie handlowej, jaka jest obecnie z Egiptem, te 700 miliardów, tak, dolarów, że to jest za mało, że mogłoby być więcej, ale przede wszystkim jest kwestia kryzysu żywnościowego, ma być poruszana. To jest zresztą kwestia, która także dzisiaj w Unii Europejskiej tematem rozmów będzie, no bo to jest coś, co albo no może już jest to jeszcze nie, ale na pewno już zbliża się dużymi krokami i nikt tego nie kwestionuje. Ale ja mam pytanie tak od strony polskiej, bo my słyszymy, że chcemy pomagać Ukrainie w eksporcie przede wszystkim zboża, że jeżeli ono nie dotrze do państw ubogich, no Egipt chociażby, nie chcę nazwać może Egiptu jakimś tutaj bardzo ubogim państwem, no niemniej na pewno uzależnionym w dużym stopniu od tego zboża ukraińskiego, między innymi także rosyjskiego, no ale już powiedzmy nie mówimy tutaj o tym eksporcie, tylko o eksporcie ukraińskim. No i Polska mówi, że będzie w tym jakby pomagała, że znaczy szukamy różnych sposobów tego transportu kolejowego, jak to zrobić. Jest ten problem tych szyn, tak, które no, są niekompatybilne, jak to przeładowywać, jest ciągle mowa o portach. A ja mam do panów takie pytanie, żebyśmy w programie ekonomicznym twardo stanęli na nogach, bo w gospodarce i finansach tak stać trzeba i od tej strony, i też od tej strony naszej do tematu podeszli. Jakby panowie wyjaśnili, o co tak naprawdę w tym chodzi. Czy chodzi o to, żeby Polska zgrabnie wpisała się w łańcuchy dostaw, żebyśmy eksportowali więcej naszej żywności, nie wiem czy tylko zbóż, ale w ogóle powiem szerzej, żywności i na tym po prostu, żeby nasze firmy, nasze państwo zarabiało. Czy też jeżeli my mówimy o wsparciu tutaj Ukrainy, to bardziej chodzi o to, że my będziemy to transportować, będziemy to, nie wiem, przeładowywać i tak dalej, a jakby pieniądze z tego tytułu popłyną na Ukrainę, na jej odbudowę albo też teraz na wojnę. I pytanie, czy inni też tak się zachowają, w sensie inne państwa, o których słyszymy, że już jakby trochę ich zainteresowanie w ogóle tematem wygasa. Wiecie panowie, o co w tym chodzi? Mateusz Walewski na początek.
Trzeba, <laughs> po pierwsze ten handel Polski z Egiptem to 700 milionów dolarów, miliardów, to byłoby naprawdę sporo.
Milionów, przepraszam, tak, bo to by było dużo.
<laughs> Tak, natomiast nie, no tutaj przede wszystkim w tej chwili chodzi o to i wątpię, żeby akurat tym się państwa coraz mniej interesowały.
Tak, tak.
Chodzi rzeczywiście o zapewnienie dostępnej cenowo żywności dla tych krajów, w których konsumenci ubożsi niż u nas znacząco, nam nie grozi kryzys żywnościowy, nam grożą najwyżej wysokie ceny żywności, żeby tam ci konsumenci mieli dostęp do żywności, na którą będzie ich stać. I tutaj,
Pozwolę wejść sobie w słowo. No dobrze, ale jeżeli Ukraina nie może tak normalnie, jak do tej pory eksportować tej żywności, no bo wiemy, że jest z tym, prawda, problem i blokada portów i tak dalej. Więc nie może tego tak robić, a więc nie może tego robić po takich cenach. To co wtedy się dzieje? No przecież jest prosty mechanizm ekonomiczny. Jeżeli ktoś się włącza i trzeba dodatkowo wykonać jakieś ruchy, jakieś działania ekonomiczne, to te ceny no chyba muszą wzrosnąć, chyba że ten ktoś zrezygnuje ze swojego zysku.
znaczy, no to jest tak, że jeżeli nie byłoby w ogóle żywności ukraińskiej, to ceny byłyby jeszcze wyższe, więc nawet dostarczenie jej po wyższych cenach jest lepsze niż jej kompletny brak.
Zarobku. No tak, tak. Okej.
Inna sprawa jest taka, czy my jesteśmy w stanie przetransportować nie tylko przez Polskę, ale też przez Rumunię, przede wszystkim przez Rumunię i Polskę tak naprawdę pociągami tyle żywności, ile do tej pory Ukraina eksportowała przez porty morskie. No nie jesteśmy, też jest, tutaj pani abstrahuje trochę od zboża rosyjskiego, no ale to jest też problem.
Mhm.
No Rosja, prawda, to też była eksporterem, są sankcje. Trudno jest w tej chwili kupić zboże od Rosji, to Rosja też go nie sprzeda, bo w Rosji zależy na tym, żeby wywołać kryzys żywnościowy, bo kryzys żywnościowy to są emigracje kolejne, to jest kolejne osłabienie Europy, więc to wydaje mi się, że trudno tutaj mówić o tym, że ktokolwiek traci czymkolwiek zainteresowanie, bo akurat kryzys żywnościowy to jest w tej chwili coś, co jest super interesujące i
Nie, nie, ja powiedziałam, że traci zainteresowanie, mając na myśli sankcje i w ogóle ten jakby myślenie o kryzysie się oddala. Gdybyśmy tak porównali na przykład chociażby bieżący przekaz telewizyjny w Polsce i spojrzeli na kraje znacznie dalej położone od nas, nie wiem, Hiszpanię, Portugalię, Francję, to nie ma takiego przekazu, że jakby ciągle jest zainteresowanie tym tematem, to pan przyzna, więc jakby no jest w tym pewna racja, ale mnie chodzi o...
tak, może Ukrainą mniej, ale <laughs> myślę, że kryzysem migracyjnym potencjalnym, który byłby kolejnym, gdyby to był kryzys, to wtedy byłoby bardzo duże, myślę, zainteresowanie i myślę, że jest doskonale świadomość, że kryzys żywnościowy w Afryce Północnej to jest kolejny kryzys migracyjny w Europie i wielki problem jest nawet kraje te południe Europy, a myślę, że szczególnie one, są tym super zainteresowane.
A to on będzie, to wtedy będą pieniądze na to, wie pan. Mhm.
Więc tutaj ja bym tutaj z tym brakiem zainteresowania nie przesadzał, a to oczywiście
Nie chcę się szczególnie wyzłośliwiać, ale czy to oznacza, że dlatego Unia Europejska trzyma pieniądze w tak zwanym zanadrzu, nie wspierając Polski, która przyjęła 3 miliony uchodźców? Przynajmniej przejechali, tak już, żeby to było.
półtora.
I trzyma dla siebie na przyszłość, jak będzie kryzys migracyjny?
Uśmiechamy się.
Nie no, wydaje się, że my tutaj, jakby, znaczy państwo, no, to jest sprawa już zupełnie inna. Natomiast
No tak wpadkowo zapytałam.
tak. No ja bym nie łączył tych dwóch, nie łączyłbym kryzysu migracyjnego i problemu polskiego powszechnego głodu w Afryce z problemem politycznych sporów między Polską a Unią Europejską, naprawdę.
Ale połączył pan przed chwilą. Ale połączył pan przed chwilą. Dobrze, ale jeszcze jedno zdanie w takim razie, bo ja zapytałam, czy tu chodzi o to, że Polska będzie na tym zarabiała, że my jakoś tutaj będziemy szukać rynków zbytu nowych, je znajdziemy w takim Egipcie, nie wiem, Indiach i gdziekolwiek indziej. Uważa pan, czy nie? Pan to nazwie po imieniu.
My na razie problem polega na tym, że my tracimy rynki zbytu w Egipcie, ponieważ Egipt zablokował eksport swojego zboża, ale to jest najistotne. Eksport zablokował import na przykład polskich jabłek, a Egipt był super istotnym odbiorcą polskich jabłek.
Mm.
Z tego co nie chcę teraz pani oszukać, ale według mnie około 1/3 polskich jabłek eksportu wyjeżdżało do Egiptu. Więc jeżeli Egipt nie będzie importował z Polski jabłek, to nasi hodowcy jabłek będą mieli problemy. I dla Polski, jeżeli chodzi o Egipt, akurat to jest najpoważniejsze wyzwanie ekonomiczne.
Dobrze, a ja ciągle dopytuję, jak to będzie też z tym wpisywaniem się w przewóz i transport ukraińskiego zboża, bo o tym się mówi sporo i bym chciała to teraz w takim razie Marcin Klucznik na ten temat. Czy my się tu wpiszemy, nie wiem, zastąpimy go swoim zbożem, czy my będziemy eksportować zboże ukraińskie, czy to się w ogóle da zrobić i kto na tym będzie zarabiał, czy myślą o tym polskie firmy, bo to już od pandemii mówimy o wpisywaniu się w łańcuchy dostaw. No to może to jest kolejny element, no nie wiem.
Po części tak i faktycznie oczywiście ten eksport ukraińskiego zboża przez terytorium Polski, Rumunii, on jest oczywiście problemem, to nie jest coś, co da się zrobić bardzo szybko i bardzo łatwo. Natomiast faktycznie jest tak, że przynajmniej częściowo Polska tutaj będzie mogła pomóc. No i tak jak powiedział wcześniej pan Mateusz Walewski, to jest także coś, co pozwoli przynajmniej częściowo ograniczyć wzrost cen żywności, szczególnie dla tych krajów rozwijających się. Warto wspomnieć na przykład, że Ukraina odpowiadała tylko za 4% importu żywności do Unii Europejskiej. Tak więc to nie jest tak, że ten kryzys zagraża naszemu własnemu bezpieczeństwu żywnościowemu, natomiast faktycznie jest tak, że on zagraża krajom rozwijającym się ubogim.
Mhm.
I to jest coś, co widzimy chociażby czy to w Egipcie, na Bliskim Wschodzie, czy w Indiach, które wstrzymują eksport żywności. Jeżeli tam zaczną się tworzyć niepokoje społeczne, to to także będzie coś, co będzie jednak przerzucać trochę uwagę chociażby Europy Zachodniej na kraje Afryki, gdzie po prostu będą się tworzyć pewnego rodzaju konflikty społeczne, na to z kolei oznacza, że ta uwaga na Rosję i na wojnę w Ukrainie będzie wtedy mniejsza. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą pani poruszyła i wydaje mi się być tutaj bardzo ważna, czyli to wpisywanie się właśnie w łańcuchy dostaw, kwestię tak naprawdę współpracy gospodarczej z Ukrainą. To tak naprawdę jest ogromna perspektywa i ogromne szanse, tylko że w perspektywie no raczej wielu lat.
na dłuższą metę. I faktycznie jest tak, że Ukraina zaczyna się powoli przystosowywać tutaj, no także do naszych potrzeb, chociażby w ten sposób, że Ukraina ostatnio ogłosiła, że dostosowuje swoje koleje do standardu zachodniego, tak właśnie po to, żeby ułatwić transport. To oczywiście nie wydarzy się od razu, szczególnie biorąc pod uwagę, że mamy do czynienia z wojną. Natomiast faktycznie jest tak, że rynek ukraiński i też perspektywy współpracy gospodarczej, chociażby Polski z Ukrainą, no to jest ogromna perspektywa do wykorzystania w przyszłości. I nawet jeżeli teraz poniesiemy tutaj jakieś koszty związane chociażby z transportem ukraińskiego zboża, czy też dostosowaniem.
Bo pan uważa, że my poniesiemy koszty, czyli na swój koszt będziemy je transportować?
Nie do końca, nie. Znaczy to raczej oznacza coś innego. Zarówno my, jak i Ukraina będziemy musieli zainwestować. Przez koszty raczej rozumielibyśmy na przykład inwestycje w polskie porty, w logistykę. Natomiast to jest inwestycja, to jest coś, co się nam zwróci tak naprawdę na dłuższą metę.
Mhm. No dobrze, to ja jeszcze przeczytam jedno zdanie i tutaj będę miała do pana jeszcze pytanie. Unię Europejską i Chiny, to tak gdy różne opinie się pojawiają na temat właśnie tego kryzysu. Unię Europejską i Chiny kryzys żywnościowy zmusi do zwiększenia starań o wzrost własnej produkcji żywności. Ja się chcę skupić na tej Unii Europejskiej, która będzie do tego zmuszona. No właśnie, czy to oznacza, że Polska, bo bym chciała ciągle na Polsce się skupiać, jednak to nas najbardziej interesuje, jest w stanie sprzedawać więcej żywności i co to może do innych państw i co to może oznaczać dla nas? Na razie tyle. Tak to pytanie. Marcin Klucznik.
My już teraz jesteśmy eksporterem netto żywności, tak więc ten potencjał oczywiście jest.
Tak.
Natomiast tutaj jest jedna ważna rzecz, która tak naprawdę trochę wykracza poza samą czystą produkcję żywności. To jest kwestia nawozów. To znaczy do wybuchu wojny światowa produkcja nawozów była tak naprawdę skupiona w dwóch, no trzech krajach: Rosji, Białorusi i Chinach.
Mhm.
I ten eksport został tak naprawdę wstrzymany. I to jest także część powodu, dla którego teraz obserwujemy bardzo wysokie ceny żywności i bardzo szybkie wzrosty cen żywności. I prawdopodobnie jest tak, że zapewnienie tego bezpieczeństwa żywnościowego to nie jest tylko kwestia, no właśnie, samej produkcji rolnej, ale też przede wszystkim chociażby posiadania tej bazy przemysłowej, chociażby związanej właśnie z produkcją nawozów. I jeżeli mówimy o zapewnieniu bezpieczeństwa żywnościowego dla krajów Unii Europejskiej, to to będzie oznaczało także przenoszenie produkcji przemysłowej, no chociażby produkcji nawozów, do krajów Unii Europejskiej, przynajmniej częściowo. No i my w Polsce faktycznie już mamy trochę taką bazę, no chociażby grupy Azoty czy też Anwil, które tak naprawdę prawdopodobnie będą mocno zwiększać swoją produkcję w perspektywie paru najbliższych lat.
No to... Mhm. No tak. Azoty. Mhm. No dobrze, to teraz jeszcze zadam tak to pytanie, bo ja celowo ucięłam je w połowie, chociaż chciałam jeszcze drugą część zadać. No okej, skoro możemy zwiększać produkcję i eksport również żywności, no mamy tu potencjał bezwzględnie, No to dalsze pytanie jest takie, co to oznacza dla nas? Patrzmy z polskiej perspektywy. Czy to oznacza, że, bo już takie się tutaj też wypowiedzi pojawiały, także w rządach pieniądza, że polscy przedsiębiorcy, bo tak działa biznes, po prostu wyeksportują za wyższe ceny, za wyższe pieniądze żywność z Polski, jeśli znajdą tam nabywców, a to oznacza wzrost cen u nas, więc że być może, oczywiście mówimy, nie mamy żadnego kryzysu żywnościowego, takie mamy zapewnienia, w porządku, no ale że ceny jednak mogą znacznie wzrosnąć, gdyby do takiej sytuacji doszło, więc być może taki eksport jednak powinien być ograniczany. A co na to pan Marcin Klucznik?
Znaczy przede wszystkim w Unii Europejskiej mamy wspólny rynek i tutaj rzucanie jakiś embarg zarówno na import czy eksport to niestety jest coś, co działa w obydwie strony. Raczej nie powinniśmy używać takich narzędzi. Tak więc mimo wszystko mamy ten problem, że wzrost żywności.
Mhm. Ale wzrosną te ceny, może dojść do takiej sytuacji, że przedsiębiorca, kierując się potrzebą uzyskania zysku, no tak mi się trochę to powtórzyło, ale no osiągnięcia zysku.
Wydaje mi się, że powodem nie będzie właśnie chęć uzyskania zysku, ale jednak mimo wszystko tendencje na rynkach globalnych związane z tym, że po prostu globalnie mamy problem z produkcją żywności.
Ale mnie chciała, żeby też zabrzmiało to, co powiedzieliśmy, że to jest jakiś nagle okropnie pazerny przedsiębiorca, tylko że no jest to trochę normalne działanie, więc jeżeli jest taka możliwość, to on po prostu wychodzi i działa. Mateusz Walewski.
No, ceny żywności są cenami globalnymi tak naprawdę, więc oczywiście można się odciąć jak Korea Północna, tylko to się źle kończy <laughs> najczęściej, więc może lepiej tego nie robić.
Mhm.
W związku z tym my oczywiście będziemy mieli drogą żywność, będziemy mieli drogą żywność globalnie, będziemy mieli drogą żywność w Europie, bo mamy drogie nawozy, bo nawet jak tę produkcję przeniesiemy do Polski między innymi, to mamy drogi gaz, bo azoty działają na gaz, jak wiadomo, który jest drogi i będzie drogi, bo się będziemy odcinać od gazu rosyjskiego. Mamy jeszcze problem z pestycydami, chemikaliami wszelkiego rodzaju, których aktywne składniki produkowane były też w dużej części wcześniej częściowo w Białorusi, Rosji, ale też w Chinach, gdzie no też tutaj jest problem, tak, w Chinach w tej chwili covidowy, więc też są zastopowane pewne dostawy chemikaliów, bo nie tylko, bo żywność to nie tylko nawozy, ale też chemikalia, potem do oprysków i tak dalej. Zresztą mamy też całą politykę zielonej żywności, która też no, po prostu powoduje, że te ceny żywności są wyższe i jest jej mniej. Więc tu mamy bardzo, a z drugiej strony jest to konieczne, bo chcemy jeść zdrowo, prawda? Więc to są wszystko takie rzeczy, które teraz rzeczywiście na siebie nakładają bardzo wiele czynników, jak to w gospodarce. Natomiast to jest tak, no nam nie grozi kryzys żywnościowy, ale będziemy mieli drogą żywność i już, i musimy z tym pogodzić.
I nie dlatego, że wywozimy jej więcej, tylko z jakiegoś innego powodu.
Nie no, z bardzo, bardzo wielu powodów. No, są to są globalne problemy, globalne ceny żywności.
Mhm.
Mamy też suszę. Indie przestały eksportować jeszcze miesiąc temu premier Modi, czy tam półtora miesiąca temu premier Modi mówił, że on to w ogóle zastąpi Rosję i Indie zastąpią Rosję i Ukrainy, jeżeli chodzi o eksporterów pszenicy. Najpierw się okazało, że ta pszenica jest kiepskiej jakości, a potem, że jej tak naprawdę nie ma, bo w Indiach jest susza, więc <laughs> po prostu...
No tak, tak. Ja nie bez powodu to jakby tutaj powiedziałam, ponieważ odwołałam się do PKO BP, takiej analizy, w których wskazano między innymi, że na rosnących cenach zyskać mogą między innymi polscy eksporterzy zbóż.
A tak, no oczywiście, że polscy eksporterzy zyskają, tak?
Takie zdanie się pojawiło.
Znaczy zyskają producenci, znaczy wysokie ceny żywności nie są problemem producentów żywności. Wysokie ceny żywności są problemem przede wszystkim najbiedniejszych ludzi na świecie, a tych w Polsce nie ma, na szczęście.
Tak.
I tego się trzymajmy.
Tak, takie analizy też są, ale i to jeszcze jedno wyjaśnienie, bo jakiś czas temu, ja już nie pamiętam, miesiąc, może półtora miesiąca temu, usłyszeliśmy takie informacje, że Ukraina wprowadziła zakaz eksportu jęczmienia, żyta, prosa, gryki, także cukru, soli, mięsa. Na eksport pszenicy, kukurydzy, oleju słonecznikowego wprowadzono natomiast licencje eksportowe. Kijów zakazał eksportu nawozów. No i tak, o nawozach już żeśmy powiedzieli, ale to jak to jest? Ukraina wprowadziła zakaz eksportu jęczmienia, żyta, prosa i gryki, czy w końcu nie? Bo my mówimy o tym, że trzeba wywozić, to coś się zmieniło. A Mateusz Walewski, wie pan coś na ten temat?
Znaczy mi się wydaje, że Ukraina prowadzi politykę taką, prowadzi kraj w wojnie i to, czego chwilowo jej brakuje, to tego zakazuje eksportu i tutaj w ogóle mi się nie dziwi Ukrainie. No, problemem są zalegające 20 milionów zalegających ton pszenicy przede wszystkim w Ukrainie.
Mhm.
I tutaj jest problem z wywiezieniem tego, bo jeżeli się tego nie wywiezie, to zbiory nowe, które będą niższe pewnie jakieś 30%, tak się szacuje, niż zwykle, no bo wojna, bo nieobsiane częściowo, bo miny na polach i tak dalej. No więc też te zbiory będą pewnie 30-50% mniejsze, jak szacują tutaj eksperci ukraińscy, a nawet jak one będą, to i tak trzeba gdzieś je w silosach umieścić. Jak one nie będą umieszczone w silosach, to będą umieszczone gdzieś w jakichś składach prowizorycznych, a wtedy się będą psuły w większym stopniu, więc tutaj, no, więc to tak, no więc pszenica jest tu problemem przede wszystkim, tak?
No tak, nie, no to wiadomo, to już jasne, pszenica. Dobrze.
Natomiast no, ta reszta to jest polityka wojenna, Ukraina ma tego za mało.
Mhm.
Pewnie skoro ma tego za mało, to i tak tego by nie wyeksportowała. Ja dokładnie nie znam struktury eksportu ukraińskiego. Wiemy, że pszenica, wiemy, że olej słonecznikowy, ale no, tutaj ta pszenica jest najważniejsza, bo to jest w tej chwili pszenica jest najważniejsza.
Mhm. Mhm. Licencje eksportowe, pszenica, no właśnie przeczytałam.
Kukurydza też jest bardzo ważna, prawda? No ale nie kukurydzy pani chyba nie wymieniała, prawda?
Pszenica, kukurydza, olej słonecznikowy, licencje eksportowe.
No tak.
Dobrze. Panowie, zmieńmy chociaż na chwilę temat. Mam na myśli mieszkanie bez wkładu własnego. Ten projekt rusza, czy panów zdaniem on się uda, bo programów mieszkaniowych mieliśmy sporo różnych. Ten oczywiście to nie jest tego rodzaju, jak powiedzmy mieszkanie na swoim, czy tam różne takie było, takie programy, mieszkanie dla młodych i tak dalej. Natomiast tutaj troszkę inna, to chodzi oczywiście o dopłatę do kredytów, no ale czy to nie będzie tak, że banki jednak wobec obecnej sytuacji, wobec inflacji będą się przyglądać bardzo swoim potencjalnym kredytobiorcom i mimo powiedzmy wkładu własnego niekoniecznie chętnie udzielać kredytów? To jest pytanie, czyli krótko mówiąc, czy to się może udać. Tam potem oczywiście dalej wchodzi umorzenie, ale to zaraz o to zapytam. Na razie pytanie odnośnie tej możliwości pozyskania kredytu ze strony banków, czy w związku z tym coś to zmieni, o tak powiem, na rynku mieszkaniowym dla młodych. Marcin Klucznik.
Znaczy na krótką metę raczej oczekiwalibyśmy, że ta liczba nowo udzielanych kredytów hipotecznych nie będzie rosnąć i to wynika właśnie,
No obecnie ona stopuje w ogóle, no więc...
no zdecydowanie szybko spada i to się raczej utrzyma właśnie w związku z podwyższaniem stóp procentowych przez Narodowy Bank Polski oraz także zaciskaniem takich wymogów makroostrożnościowych przez Komisję Nadzoru Finansowego. I tu trzeba rozdzielić dwie rzeczy, bo wkład własny do mieszkania, do kredytu to jest oczywiście jedno, natomiast zdolność do obsługi tego kredytu, czyli do płacenia rat, no to jest druga rzecz. I obecnie problem mamy przede wszystkim z tym drugim. No właśnie to jest...
Czyli widzi pan, że to za bardzo nie ruszy. To jeszcze mam pytanie do Mateusza Walewskiego, bo tutaj Bank Gospodarstwa Krajowego odgrywa rolę, bo państwo będzie jakby za pośrednictwem Banku Gospodarstwa Krajowego, on będzie gwarantem tych ewentualnych środków, te 20% do 100 tysięcy złotych. To ja mam pytanie, a gdyby ktoś na przykład, nie wiem, nie spłacał tego, poza tym to ma być później umarzane, kiedy urodzi się pierwsze dziecko 20 tysięcy, potem dalej trójka 60, pewnie trzeba by jeszcze było wyjaśniać, co dalej, ale przede wszystkim jakby pan powiedział, co to znaczy <clears throat> umarzane, to na czyj koszt? Kto poniesie tego koszt? Koszt poniesie Bank Gospodarstwa Krajowego, Bank Gospodarstwa to budżet państwa, budżet państwa to podatnicy. Jak to będzie wyglądało?
To właśnie mi się wydaje, że będzie pani odpowiedziała na to pytanie. Znaczy w końcu zawsze wszystkie takie programy umarzania oczywiście są na koszt Skarbu Państwa. To jest kwestia pytania politycznego, czy to jest słuszne, czy niesłuszne. No my jesteśmy operatorem tego oczywiście. Natomiast no, to jest tak, że te programy, my operujemy tymi programami, ale tutaj gwarantem ostatecznym zawsze jest oczywiście skarb państwa i to trzeba jasno powiedzieć. Natomiast sytuacja jest teraz rzeczywiście niesprzyjająca, żeby jakiś wielki program rozpoczynać, no bo rzeczywiście mamy bardzo wysoki koszt kredytu i on będzie przez jakiś czas wysoki. No tutaj tak problemem naszym jest przede wszystkim takim długookresowym jest przede wszystkim zwiększenie podaży dostępnych mieszkań i o to staramy się od wielu lat i to się jakoś nie udaje właściwie od 30 lat, prawda, w Polsce. A drugim problemem jest struktura kredytów mieszkaniowych w Polsce, które są na zmienną stopę.
Mhm.
Mieliśmy kryzys frankowy, teraz mamy kryzys złotowy, stop procentowej. Ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, biorąc kredyt, jak wielkie ryzyko na siebie biorą, biorąc kredyt na zmienną stopę, bo on jest chwilowo tańszy, teraz jest chwilowo droższy, więc sobie z tego zdają sprawę.
A może stosują, jak powiedział tutaj u nas przedstawiciel PKO BP, postawę nadużycia.
No tutaj jest...
Znaczy zdają sobie sprawę, ale myślą, że zawsze sobie jakoś poradzą, bo ktoś im pomoże.
Nie zdają sobie sprawy, ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że wzrost stopy procentowej od 0,5% do 5% to jest wzrost rat kredytu 80%, prawda? To nikt sobie z tego, dopóki nie weźmie kalkulatora i nie policzy z odpowiedniej formuły, to a mało kto to robi, mało kto to umie zrobić.
No ale biorąc kredyt nie trzeba tak zrobić? A właśnie, to nie zgadza się pan, rozumiem, z prezesem Glapińskim, który powiedział, że nawet niewykształcony człowiek powinien rozumieć, że jak stopy są niskie, to zmaleją. Ja z jakąś, no nie wiem, satysfakcją wracam do tego zdania.
Znaczy to wiemy, że maleje i wzrośnie, a nie zdaję sprawy z tego, ze skali tych zmian, prawda? Natomiast tutaj podstawowym wyzwaniem jest promowanie, według mnie, w dłuższym okresie, promowanie kredytu na stałą, a przynajmniej okresowo stałą stopę i to jest, tak jak nam się udało wypromować ubezpieczenia, no to tutaj to jest to samo, to jest dokładnie samo z ubezpieczenia.
Mhm. My musimy kończyć, a jakby pan powiedział tylko jedno słowo, bo musimy kończyć, to uda się to mieszkanie bez wkładu własnego? Będzie zainteresowanie teraz czy nie? Teraz pytam.
Znaczy, oczywiście ci, których będzie stać na obsługę kredytu, z tego skorzystają i tak trzeba sobie
No zobaczymy. Dobrze. Dziękuję bardzo. W takim razie Mateusz Walewski, Bank Gospodarstwa Krajowego i Marcin Klucznik, Polski Instytut Ekonomiczny, byli gośćmi Rządów Pieniądza. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.